Dziś o podręcznikach, nowych podręcznikach do klasy zerowej, do zerówki, a także do klasy pierwszej szkoły podstawowej. Mówimy z koordynatorem zespołu autorskiego dla klas od zerowej do czwartej, ksiądz Paweł Płaczek. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Może na sam początek, patrząc już na te podręczniki, powiemy chwilę o tym, jak zbudowany jest ten podręcznik, bo musimy na początku powiedzieć, że wszystkie te podręczniki z nowej serii mają swoją konkretną budowę, która nie daje się zagubić uczniom, a także nauczycielom w trakcie tego całego procesu edukacyjnego.
Tak, my patrzymy na podręczniki dla tego pierwszego etapu edukacyjnego jeden cztery szkoły podstawowej i też przedszkola w pewnej koncepcji całościowej. Mianowicie chcemy rozpocząć od tak zwanych problemów egzystencjalnych, które dotyczą życia naszych najmłodszych uczniów. Stąd też do każdej jednostki katechetycznej już od zerówki, później aż do klasy czwartej będzie bohaterką mała Zuzia, rówieśnica właśnie uczniów i cała jej rodzina, brat, mama, tata, babcia, dziadek. I Zuzia będzie do każdej jednostki opowiadała o swoim doświadczeniu codziennego życia. Ona będzie miała bardzo dużo wątpliwości, pytań. Będzie też w różnych sytuacjach musiała podjąć jakąś ważną decyzję. Będzie czasami popełniała takie drobne błędy, które też będziemy chcieli pokazać. I historię jej konkretnych doświadczeń życia właśnie wprowadza przez formę opowiadania, nagranego oczywiście w profesjonalnym studio, do konkretnych tematów katechez. I też dzieci, słuchając jej historii przez te lata, to może będzie dla nich też takie doświadczenie właśnie towarzyszenia Zuzi, właśnie rodzinie państwa Wiśniewskich. I będą może odnajdywać się również w tych sytuacjach, bo przecież to są przykłady nie wymyślone jakoś z kosmosu, tylko z codziennego życia. I też na podstawie tych opowiadań będziemy z nimi rozmawiać o danej sytuacji i później dopiero od tego opowiadania będziemy próbowali naświetlić to też Słowem Bożym, przepowiadaniem, ale też w innej formie, bo wychodzimy z założenia, że katecheta też na tym pierwszym etapie edukacyjnym jest tym, który będzie opowiadał Słowo Boże, nie proklamował je uroczyście, jak się to dokonuje w liturgii niedzielnej, chociażby czytając Ewangelię. On będzie taką osobą, która żyje też tym Słowem Bożym i do tej konkretnej sytuacji z życia Zuzi będzie dobrany odpowiedni tekst biblijny i katecheta jest takim narratorem tego tekstu. Coś na wzór Paschy żydowskiej, kiedy ojciec domu opowiadał, jak to było w historii zbawienia, jak to naród wychodził z ziemi egipskiej i te czterdzieści lat w kierunku ziemi obiecanej. I właśnie to opowiadanie i później z tego opowiadania rozpocznie się dialog z naszym uczniem, z uczniami w szkole i będzie oczywiście dostosowane to wszystko do ich poziomu edukacyjnego przez formę różnych zabaw, metod edukacyjnych, dydaktycznych, przez piosenki, przez różnego rodzaju scenki, które będą odgrywać, tak żeby co sześć minut zmieniała się metoda pracy i żebyśmy mogli odkryć właśnie temat, który jest zaproponowany jako konkretna jednostka katechetyczna.
W jaki sposób zaprezentować informacje o wierze, o Bogu w sposób zrozumiały, ale także prosty i ciekawy No właśnie, dla sześcio-, dla siedmiolatków to pewnie bardzo trudne zadanie.
To jest rzeczywiście skomplikowane, bo wiemy, jaka jest mentalność małych dzieci. One żyją dzisiaj w świecie bardziej obrazków, bajek, różnego rodzaju szybkich treści, które docierają do nich przez chociażby reklamy. Dlatego nasze jednostki katechetyczne wcale nie są wykładem, tylko są przede wszystkim taką formą przeróżnych metod pracy, właśnie jeszcze raz powtórzę, zabaw edukacyjnych, tylko po to, żeby dzieci zaciekawić różną formą pracy indywidualnej w grupach i dzięki temu będą odkrywać to przesłanie, które chcemy im przekazać, takie jakby najważniejsze dwa, trzy zdania danej jednostki katechetycznej. To, co jest nowością w tych podręcznikach, czego nie było do tej pory, my tak naprawdę przygotowaliśmy każdą jednostkę na sześćdziesiąt minut. Oczywiście mamy świadomość, że lekcja w szkole trwa tylko czterdzieści pięć, ale dajemy większy wachlarz różnych możliwości katechetom, dajemy więcej właśnie różnych pomocy dydaktycznych, również dostosowanych i do tablicy interaktywnej, i do różnych wycinanek, malowania. Wszystko jest doda- dodatkowo umieszczone na płytce D V D. Dajemy też trzydzieści piosenek z podkładem muzycznym i z wykonaniem, tak żeby zaciekawić lekcją i wtedy katecheta, znając dokładnie charakter jakby swojej klasy, bo każda klasa oczywiście jest inna, szkoły też są inne, dzieci są inne w większych miastach, w małych miastach i może będą lepsze zabawy edukacyjne, grupowe niż jakieś prace indywidualne, to wtedy katecheta ma więcej możliwości do danej jednostki, wybiera te, które według jego opinii i jego wiedzy sprawdzą się najlepiej w danej klasie.
Zarówno dla klas zerowych, jak i dla pierwszej klasy są liczne pomocy dydaktyczne, chociażby cały poradnik metodyczny, który jednak nie ogranicza się do słowa pisanego. Mamy również materiały dodatkowe, mamy również, tak jak już ksiądz wspomniał, pieśni i piosenki religijne, co będzie taką właśnie wartością dodaną dla katechetów, już dla nauczycieli w trakcie tego procesu edukacyjnego.
No my wzięliśmy różne uwagi katechetów, które do nas spływały, bo podręcznik tworzyliśmy tak naprawdę dwa lata i wzięliśmy pod uwagę to, jakie możliwości katecheta ma od strony technicznej w szkole, bo proszę pamiętać, że są szkoły świetnie wyposażone w sprzęt komputerowy, w każdej klasie jest dostęp do internetu, są tablice interaktywne, czyli dostosowaliśmy też możliwości przeprowadzenia konkretnych jednostek katechetycznych do tych właśnie uwarunkowań technicznych, ale też mamy sygnały, że są takie placówki oświatowe, w których po prostu czasami nawet internetu nie ma. To musieliśmy stworzyć płytkę, w której proponujemy na przykład jakieś wydrukowanie wcześniej w domu pomocy dydaktycznych i wtedy korzystamy właśnie w takich szkołach z tego typu rzeczy. Czyli dajemy możliwość i pracy na tablicy interaktywnej, różnego rodzaju programy, które pomogą im zaciekawić daną jednostkę katechetyczną, ale też mamy i tradycyjne formy pracy, czyli wszystko jest jakby dostosowane do danego poziomu szkoły.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie. Patrzę też Na strukturę tego, jak wygląda katecheza od strony już takiej właśnie struktury lekcji i za każdym razem na nauczyciela będzie czekać taki zrozumiały i logiczny szkielet o tym, jakie są cele kształcenia, treści nauczania, ale również metody i techniki przeprowadzenia lekcji, czy forma organizacji zajęć. Też każda z lekcji ma swoje takie części. Odkrywam, spotykam, potem poznaję, odpowiadam, utrwalam, modlę się, a także rodzina i wiara. Jak to wygląda w podziale na też książkę dla klasy zerowej, dla klasy pierwszej? Czy to wszystko idzie takim samym modułem, czy nauczyciel korzystający w jednym roku z pierwszego podręcznika, potem w kolejnym roku z podręcznika dla klasy pierwszej będzie czuł właśnie te konsekwencje?
Przede wszystkim wyszliśmy z takiego założenia, to co pani przytoczyła, gdy chodzi o ten schemat, to on będzie stały do czwartej klasy. Tutaj się nic nie zmieni. Oczywiście wszystko wynika z podstawy programowej Kościoła katolickiego w Polsce i z programu nauczania, który w roku dwa tysiące osiemnastym został przez księży biskupów przyjęty na konferencji Episkopatu Polski i my musimy się trzymać bardzo ściśle tych wszystkich wyznaczników, gdy chodzi o treści, cele, to co chcemy osiągnąć na danym etapie edukacyjnym. Oczywiście będą tylko jakby w nowych formach przeprowadzone niektóre te cele i też te hasła, jak odkrywam, później czy modlę się, czy kontakt z rodzicami. My na początku, gdy chodzi o kwestię modlitwy, dla nas to jest też bardzo ważny temat, że my chcemy dzieci od początku też nauczyć, już od zerówki, że modlitwa to jest na początku rozmowa, twoja rozmowa z Bogiem i ona będzie miała w klasie zero, jeden i dwa taki wymiar bardziej indywidualny, spontaniczny. Będziemy chcieli, żeby dziecko samo już konstruowało treść swojej intencji, którą do Pana Boga będzie, będzie wnosić, a później będziemy pokazywać od klasy drugiej, końcówki drugiej, trzeciej, czwartej, że również Kościół od wieku wypracował znane formy modlitwy, którymi modlili się w różnych i wspólnotach indywidualnie, chociażby, że niektóre modlitwy mają wymiar biblijny, jak Zdrowaś Maryjo, bo przecież to były słowa, które Archanioł powiedział do Maryi w momencie zwiastowania. Ale będziemy też próbowali nawiązać, i to też jest nowość, bo nie było tego do tej pory w żadnych podręcznikach w Polsce, taki bezpośredni kontakt z rodzicami. To, co będzie kończyło każdą jednostkę katechetyczną, to będzie krótki list do rodziców, takie dosłownie cztery pięć zdań, co robiliśmy na danej lekcji. To będzie też przypomnienie rodzicom, że to wy jesteście tak naprawdę pierwszymi nauczycielami, wychowawcami, katechetami dla swoich dzieci i chcielibyśmy, żeby taka korelacja między katechezą szkolną a środowiskiem domowym, rodzicami się dokonywała właśnie przez taką komunikację, która jest zawarta i w podręcznikach, ale również na płytce D V D. Umieściliśmy te same zdanie, że katecheta może wysłać to w formie elektronicznej, nie wiem, es em esem, mailem, w zależności jaka, jaka szkoła daje możliwości takiego bezpośredniego kontaktu z rodzicami. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobre, bardzo też trafne w momencie, kiedy przeżywamy tak zwaną pandemię, że taki kontakt nawet pośredni jest dzisiaj, wydaje mi się, bardzo dobrym kluczem do pokazania, że my chcemy z wami jako rodzice współpracować, przecież my mamy najcenniejszy skarb ich dzieci, tak, pod opieką taką religijną.
I dzięki temu też rodzice będą spokojni o to, jakie też treści są przekazywane na tych zajęciach. Może też takim słowem na koniec widzę tutaj, że te podręczniki to nie tylko przekazane na sucho, powiedzmy, fragmenty Pisma Świętego. Tu jest naprawdę wiele różnych, atrakcyjnych dla młodego człowieka form. Może tak w ostatnich słowach, dlaczego warto sięgnąć właśnie po te podręczniki? Widzę chociażby wyklejanki różne, czy naklejki, czy różne inne formy, które rzeczywiście są ciekawe dla młodego odbiorcy.
Tak, przede wszystkim ten podręcznik konsultowaliśmy z różnymi osobami. To nie jest tak, że jedna osoba go tworzyła. Wypowiadały się osoby, które znają się bardzo dobrze na etapie edukacyjnym, tym jeden cztery, gdy chodzi od takiej strony pedagogicznej. I on rzeczywiście jest ciekawie przygotowany również od strony graficznej. Tutaj pani Eluta, która ilustrowała całe te nasze podręczniki i będzie ilustrowała aż do klasy czwartej, rzeczywiście ma taką specyficzną swoją kredkę, która bardzo się podoba dzieciom. My to robiliśmy też na bazie takiego porównania. Ja osobiście też mojej bratanicy pokazałem ten podręcznik, pokazałem innej, a rzeczywiście wybrała ten, bo te rysunki jej odpowiadają, one są takie kolorowe, one są takie zawsze uśmiechnięte, pogodne i nawet powiem inaczej, no są troszkę <laughs> inne niż takie tak zwane tradycyjne, ale też naszym założeniem było to, że my chcemy wejść w świat dzieci, taki jaki on jest, i chcemy ten świat jakby ukierunkować na Pana Boga.
Pogodne.
I to, co jest piękne w tych podręcznikach i ufam, że katecheci też to bardzo szybko zauważą, to jest przepowiadanie w czasie teraźniejszym. My nie opowiadamy historii Jezusa, która była tam dwa tysiące lat temu, było, było dawno i już jakby to jest tylko i wyłącznie element historii, ale pokazujemy Boga, który jest, bo tak jest rzeczywiście. U nas nie ma czasu przeszłego w przepowiadaniu. Nie będzie takiego zdania, że Jezus miał swoją mamę. On ma swoją mamę, tak? Jezus mówi, On się z nami spotyka, On do nas idzie, właśnie On teraz do nas mówi, czyli ten czas teraźniejszy przepowiadania pokazuje, że dotykamy rzeczywistości Boga obecnego tu i teraz pośród nas, pośród dzieci. On jest Bogiem, który też chce ukierunkować nasze życie właśnie na Ewangelię, którą my sami bardzo pokochaliśmy i jesteśmy jej świadkami.
Przypomnijmy, że dla klasy pierwszej tytułem jest właśnie, tak jak już ksiądz wspomniał, Pan Bóg jest naszym Ojcem.
Tak.
To już te konsekwencje widać w tytule, a także dla dzieci sześcioletnich Kocham Pana Jezusa, część pierwsza i druga.
Tak jest.
A o tym wszystkim rozmawialiśmy z koordynatorem zespołu autorskiego, księdzem Pawłem Płaczkiem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. Szczęść Boże.